Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat.
Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.
Dzień dobry, dzień dobry. Podcast Biała Gwiazda pod Lupą. Fajna sprawa, Wisła Kraków wygrywa z rewelacją wiosny. Biała Gwiazda pojechała do Tych i okazało się, że pokonała byłego trenera 2-0. A jest z nami dzisiaj Łukasz Seweryn, który pomoże mi to omówić. Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry wieczór. Dla niektórych dzień dobry, dla niektórych dobry wieczór.
Dokładnie. Dla nas dobry wieczór, ale dla was pewnie dzień dobry. To wszystko zależy, kiedy tego słuchacie. No dobrze, Łukaszu, powiedz mi, czy ty jesteś bardzo zaskoczony tym, jak wyglądała postawa Wisły Kraków w pierwszej połowie do momentu, kiedy te race przerwały, powiedzmy to widowisko. Nie wiem, czy można to tak określić, bo tak jak się już umówiliśmy wcześniej, wydaje mi się, że GKS Tychy lepiej prezentował się do tej 30 minuty, a później zgasł jak te race.
Nie, no dokładnie. Mnie trochę zdziwiło, że tak bardzo oddaliśmy pole GKS-owi Tychy. Nawet napisałem takiego tweeta, że nie istniejemy z przodu w ofensywie, a w defensywie to się jakoś to wszystko udaje kleić. Już ta, nie wiem, tam, która była 48, 55 sekunda spotkania, gdzie te Tychy miały taką pierwszą groźną sytuację. Wydaje mi się, że ta piłka nie leciała w światło bramki, ale Kamil Broda dał radę i tą piłkę jeszcze wyciągnął, a później no to właśnie im dalej w las do tej 30 minuty, to generalnie wyglądało to ciężko.
Tak jest. Swoją drogą to Kamil Broda interweniował chyba po to, żeby sobie nabić statystyki, bo mimo tego, że ten GKS Tychy dość dobrze sobie radził na skrzydłach i często nękał naszych bocznych obrońców, to nie oddawał strzałów i tutaj duża zasługa chyba naszych stoperów, że potrafili wyłączyć Bartosza Śpiączkę, czyli człowieka, który nie tylko groźnie wygląda, ale w tym roku kalendarzowym jest wyjątkowo groźny dla rywali, tym większe brawa dla naszych zawodników, czyli dla Igora Łasickiego i Alana Urygi.
To wiesz, że się tu odniosę jeszcze w ogóle tak całościowo do tego Śpiączki, bo mianowicie już była ta końcówka spotkania, dobijało do 90 minuty i tata mówi tak, bo oglądałem mecz z tatą i tata mówi tak, no i co? Powiedziałeś, że Śpiączka strzeli gola i co? I nie strzelił. Widzisz? <laughs> Także widzisz, udało się zagrać na 0 z tyłu, co muszę powiedzieć, że zawsze mnie podwójnie cieszy, jak wygrywamy i jest jeszcze 0 z tyłu, bo bardzo dużo tych goli tracimy.
Tak jest, za chwilę sobie przejdziemy do tej statystyki straconych bramek przez Wisłę Kraków. Natomiast no, graliśmy z tą rewelacją wiosny, która przegrała w tym roku kalendarzowym chyba tylko raz z GKS-em, przepraszam, z Bruk-Betem Termaliką Nieciecza.
Z Bruk-Betem.
Tak jest, to był ten mecz, kiedy Termalica jakimś cudem się właśnie wywinęła spod topora, uciekła. Natomiast tak zupełnie szczerze, Artur Skowronek w pojedynku ludzi bez włosów przegrał dzisiaj na całe szczęście z Mariuszem Jopem.
No tak, śmieję się, bo sam mam podobną fryzurę.
Ja też się tutaj zbliżam do tego.
Ale wiesz, jeszcze myślę, że powinniśmy wrócić do tego tematu Kacpra Dudy.
Tak jest, wrócimy.
Okej.
Tak, to właśnie chciałem cię tylko, wiesz, zapytać się, czy twoim zdaniem Mariusz po prostu rozegrał genialnie taktycznie to trenera Skowronka.
Wiesz co, wydaje mi się, że może coś w tym być, że był taki plan na to spotkanie, żeby tym Tychom oddać prowadzenie tej gry, żeby w ten sposób to wyglądało, więc tym bardziej wielkie brawa należą się tej linii obrony, że zagraliśmy po prostu na zero z tyłu.
Tak, no trochę mnie to niepokoiło do tej 30 minuty, bo często te podania w środku pola były takie niedokładne, mało było tych kontr, tak, no jednak posiadanie piłki też było na korzyść GKS-u Tychy. Tutaj trzeba zdradzić widzom, że ostatni raz większe posiadanie piłki od Wisły miała Miedź Legnica w grudniu, kiedy przyjechała na Reymonta, a kolejny taki przypadek, tam nie licząc sparingu, bo to oczywiście to są powiedzmy takie jednostki treningowe, no to miało miejsce dopiero no bardzo, bardzo dawno, bo to miało miejsce w europejskich pucharach w meczu z Cercle, także no jak widać GKS Tychy dzisiaj zamienił się trochę w Wisłę Kraków, kontrolował piłkę, Wisłę Kraków z meczu z Wisłą Płock, kontrolował piłkę, ale tak naprawdę no za dużo z tego nie miał.
Dokładnie. Ale też jeszcze odnośnie przebiegu tego spotkania, to mi się wydaje, że przerwanie tego meczu w około tej 30 minuty to też była taka kluczowa sytuacja w tym spotkaniu, bo wydawało mi się w pewnym momencie, że strzelenie tego gola przez GKS Tychy w tej pierwszej połowie, jeszcze przed przerwaniem spotkania, to może być właśnie kwestia czasu, bo naprawdę Wisła wyglądała słabo, więc tutaj upatrywałbym chyba też jakiejś, nie wiem, rozmowy motywacyjnej w szatni gdzie piłkarze Wisły jednak spędzili trochę więcej czasu niż ich przeciwnicy z GKS-u, bo oni wyszli troszeczkę szybciej, nasi zawodnicy spędzili trochę więcej czasu. Może to też był jakiś taki element, żeby tą drużynę przeciwnika wybić z jakiegoś takiego rytmu, bo oni się zaczęli rozgrzewać chwilę wcześniej, ale po tej przerwie i po wznowieniu gry, to Wisła wyglądała już dużo lepiej.
Tak, naszych kibiców nie było na stadionie, byli pod stadionem w liczbie około 500, przynajmniej tak podali komentarze TVP Sport. No ale dzisiaj kibice GKS-u Tychy to tak wbijemy taką szpileczkę, zagrali pod Wisłę Kraków, wybili swoich pupili z tego mocnego uderzenia i dali nowe życie Białej Gwieździe. Także tu dziękujemy Wam za to, że podaliście nam pomocną dłoń. Jesteśmy Wam bardzo, bardzo mili i też warto odnotować, że to było chyba pierwsze, nawet nie chyba, to było pierwsze zwycięstwo nad GKS-em Tychy od 3 lat. Także tutaj Mariusz Ziop.
Od trenera Sobolewskiego.
Tak jest, tak. Wtedy Luis Fernandez chyba w ostatniej minucie z karnego trafił, jeżeli pamięć mnie nie myli. Ale wiesz co mi się przypomniało?
Chyba w piątej minucie doliczonego czasu gry, jeżeli się też nie mylę.
Tak jest, tak. To wtedy jeszcze Basza grał, wtedy był karny na Baszy.
No.
To jest, widzisz, jakie to są zamierzchłe czasy. Ale przypomniało mi się,
Nie, to ja sobie kiedyś tak zrobiłem, że odwinąłem sobie niedawno, wiesz, skład z pierwszego meczu w pierwszej lidze z Sandecją Nowy Sącz przy Reymonta. To w ogóle jaka tam była wyjściowa jedenastka, to się można złapać za głowę, a myślę, że niektórzy widzowie to już niektórych zawodników mogą w ogóle nie pamiętać.
no, ale został Igor Łasicki, Bartek Jaroch. No i w sumie to chyba tyle tak naprawdę z tych zawodników. Także ta rewolucja kadrowa <clears throat> na przestrzeni kilku sezonów była. To jeszcze mi się tak przypomniało a propos tego przerwania spotkania, to kiedyś był finał Pucharu Polski na Narodowym i grała Legia z Lechem i Lech gonił wynik. Wtedy też ultrasi Kolejorza odpalili race i później chyba Dawid Kownacki mówił, że te race ich wybiły z rytmu i że tak już nie mogli wejść w to spotkanie. Także kibice, jak widzicie, że waszym pupilom idzie, to nie odpalajcie rac, bo nasi odpalili tydzień temu i co? I straciliśmy bramkę.
No to raz, a dwa, że też możemy się, wiesz, cofnąć do grudnia 2023 i tego meczu z GKS-em Katowice, że <laughs> dzięki tamtej rocznicy Ultra Wisły i przerwaniu tego meczu i tego, że było dużo doliczonego czasu gry, to wygraliśmy.
Tak. Tak jest. Dobrze, przejdźmy do tematu Kacpra Dudy, który w przerwie powiedział, zapytany został tak mniej więcej, tak nie będę tutaj całego pytania, że tak powiem, przytaczał. Natomiast odpowiedź była taka, że nie są zaskoczeni tym, jak gra GKS Tychy, więc to na pewno trochę mi pomogło oglądać to spotkanie w drugiej połowie, bo już troszeczkę się mniej stresowałem.
I mimo wszystko, jak usłyszałem od Kacpra Dudy, że GKS Tychy ich niczym nie zaskakuje, to pomyślałem, że może będzie dobrze. To skoro jesteśmy przy Kacprze Dudzie, to zapytam cię o tego spalonego, jak ty to odbierasz, bo według mnie nie było, a później możesz powiedzieć to, co chciałeś przed chwilą, bo ci przerwałem.
Mhm. Nie no, oczywiście, że spalonego nie było, natomiast po meczu w studiu TVP Sport prowadzący razem z Dariuszem Dudkiem powiedzieli, że wersja systemu VAR, jaka była na tym spotkaniu, była wersją light. I tutaj może nawet nie obwiniałbym sędziego Frankowskiego czy liniowego o podjęcie takiej, a nie innej decyzji i nawet bym nie obwinił tego sędziego Gryckiewicza, który na tym VAR-ze siedział, tylko po prostu system VAR light nie pozwala wytyczać linii przy spalonym, wobec czego po prostu podtrzymano tą decyzję z boiska, bo nie było możliwości, jak to w ogóle brzmi kuriozalnie, nie było możliwości wytyczenia linii tego spalonego Kacpra Dudy. Kacper na tą bramkę naprawdę bardzo zasługiwał, bo myślę, że był najlepszym zawodnikiem Wisły w tym spotkaniu. No i szkoda, że nie udokumentował tego bramką, która została mu zabrana.
Znaczy zostało okradzione. Zostało po prostu okradzione i to chciałem powiedzieć, że w biały dzień, ale już było akurat ciemno, więc może nie w biały. Natomiast tak zupełnie szczerze to wydaje mi się, że z tym warem to trochę jest tak jak z Coca-Colą, z tą Coca-Colą Zero, że fajnie, że jest, ale po co to pić, skoro jest oryginał, tak? I tutaj też to trochę no niefajnie to jednak wygląda, że w takich sytuacjach VAR nie może interweniować. Z drugiej strony VAR ma wołać tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy jest ta sytuacja zero-jedynkowa, czyli jest błąd lub go nie ma. I tutaj ten protokół mimo wszystko zadziałał. Natomiast no, zadziałał dlatego, że nie mieli narzędzi, żeby wyrysować powiedzmy dwie linie, które pokażą, czy Kacper Duda był wychylony, no ale tam noga zawodnika GKS-u Tychy została.
Ale też wiesz, tak jak VAR wchodził do Polski, tam było podane, czym się ma dokładnie zajmować i tak dalej, to już można powiedzieć, że tamte pierwotne założenia to zostały gdzieś tam te kilka lat temu, a to, co mamy teraz, to jednak ten VAR wygląda zupełnie inaczej niż wydawało się na początku. Wydaje mi się, że tutaj też ten system budzi dużo kontrowersji, bo jednak jest też dużo błędnych decyzji. Bo też wydaje mi się, że sędziowie Oduczyli się w pewien sposób tego sędziowania, jak sędziowali w dawnych czasach, ponieważ zawsze jest dla nich jakieś alibi, że mają ten system VAR, który wyłapie ich błąd i wtedy go ktoś zawoła do tego monitora, żeby mógł sobie zobaczyć tą sytuację jeszcze raz. Tylko potem spotykamy się właśnie z taką sytuacją jak w dzisiejszym spotkaniu, że system techniczny zawodzi.
No właśnie, napiszcie, drodzy widzowie, w komentarzu, co uważacie na temat tego spalonego, który no, był lub nie był, ale chyba jednak go nie było. I ogólnie napiszcie, jak oceniacie styl gry Wisły Kraków i to spotkanie w wykonaniu podopiecznych Mariusza Jopa. To jeszcze cię zapytam tak a propos tego systemu VAR. Pamiętasz te czasy, jak Wisła Kraków była jeszcze w Ekstraklasie i wchodził ten system VAR i było to tłumaczenie, zawsze taka grafika wjeżdżała przed każdym spotkaniem, do czego on służy.
Tak.
No tak cię pytam tylko, czy wiesz, czy tęsknisz za tym, że
Mhm. Tak, właśnie do tego chciałem uderzyć, właśnie mówiąc, co tam było w tych pierwotnych założeniach, a jak to wygląda obecnie, to jest po prostu różnie.
tak jest. No i teraz czas, żebyśmy przeszli do Angela Rodado, który znów otwiera wynik spotkania. Po wrzutce Angela Baeny, który, Łukaszu, co zrobił?
Podniósł głowę do góry. Podniósł głowę do góry.
Tak, tak jest. Czyli można powiedzieć, że nasz drugi anioł się rozwija.
Wiesz co, no ma dobrą wiosnę i też trzeba to doceniać, że potrafi tą głowę do góry podnieść, <laughs> zobaczyć coś więcej, ale naprawdę klasa, dośrodkowanie, naprawdę piękna asysta.
Tak jest. No tutaj już nie było żadnych wątpliwości, nie było żadnego spalonego. Druga bramka to taka bramka, którą ja bardzo lubię i ty, Łukaszu, pewnie też, czyli to, co zawsze mówimy, że stałe fragmenty gry są solą pierwszej ligi i co? No i znowu Marko Poletanović udowadnia, że potrafi wrzucić piłkę w punkt, a Alan Uryga jako kapitan zapewnia nam, czy tam dobija rywala i zapewnia nam 3 punkty.
Cieszę się, że Alan Uryga zdobywa gole, ponieważ goni tą swoją statystykę z Wisły Płock, gdzie tych bramek trochę strzelił, a u nas jednak bardzo długo tych bramek to było jakoś tam bardzo mało.
Mhm.
Teraz trochę tych goli zaczął dorzucać, więc trzymam kciuki, żeby w tych pozostałych spotkaniach w tym sezonie jeszcze coś najlepiej ze stałego fragmentu strzelił.
No tak, no czekają nas teraz takie mecze, powiedzmy ten jeden, przynajmniej na papierze wygląda bardzo, bardzo taki na łatwy. Przyjedzie też stary znajomy, który był w pierwszej lidze w tym pierwszym meczu z Sandecją Nowy Sącz za trenera Brzęczka, czyli Adi Mehremicz, tak to się czyta? Chyba tak.
Znaczy wiesz, będzie więcej dobrych znajomych, bo będzie jeszcze Kamil Wojtkowski i Dawid Niepsuj.
Tak, tak. Tak jest, także trójka byłych Wiślaków i mam nadzieję, że tutaj nie będziemy szli tym tokiem rozmowania, że jak były Wiślak gra w drużynie przeciwnej, to zaczynamy od 0-1, bo to byłoby dla nas kuriozalne. Ale Stalówka dzisiaj w piątek przegrała ze Zniczem 0-5 i wydaje mi się, że no mam nadzieję, że w końcu to będzie taki mecz, który na Reymonta będzie tylko i wyłącznie formalnością i będziemy mogli go po prostu tak odhaczyć.
Wiesz co, Stalówka jest jedną nogą ligę niżej. To już będzie taki dla nich mecz ostatniej szansy. Tracą 3 punkty, tak, do Chrobrego Głogów, czyli do tej ostatniej bezpiecznej pozycji.
Tak.
No i też
Chrobry jeszcze nie grał swojego meczu.
Chrobry jeszcze nie grał swojego meczu, więc generalnie to jest taki, dla nich to może być taki mecz ostatniej szansy. Pytanie, jak wiele kontraktów kończy się po sezonie, czy oni tam będą chcieli umierać za tą Stal Stalowa Wola i jak to wszystko będzie wyglądało.
Tak jest. <clears throat> Dobrze, to przejdźmy jeszcze do tematu napastników. Angel Rodado to już został przez nas omówiony. Gdzieś tam jednak musimy poruszyć temat Łukasza Zwolińskiego, bo tak samo jak i on, to my też cierpimy, że ten drugi napastnik no tak długo nie może się przełamać i w sumie to ja mu nawet nie chcę liczyć tych spotkań kolejnych bez bramki, no bo on ostatnio w tym meczu z GKS-em Tychy grał tylko 10 minut, no ale tak z kronikarskiego obowiązku trzeba powiedzieć, że było to 17 spotkanie z rzędu i no i trochę brakuje mi tego drugiego człowieka, który jako ta klasyczna dziewiątka będzie zdobywała bramki, będzie odciążać Angela Rodado.
Wiesz co, ja wierzę w Łukasza Zwolińskiego, że jeszcze się przełamie, jeszcze strzeli w tym sezonie i cały czas to powtarzam, że strzeli w tym kluczowym momencie, więc jeszcze zostały 4 spotkania, 2 w lidze i obydwa spotkania barażowe, więc tutaj Łukasz będzie miał jeszcze swoje szanse i jest to na tyle dobry napastnik, że powinien się po prostu przełamać, a jak się przełamie, to będzie strzelał.
Tak, mi trochę <clears throat> przypomina Pawła Brożka i tak z tego względu, że Paweł Brożek miał taką serię, gdzie się zacinał, to też do tych sytuacji dochodził, Łukasz Zwoliński też do tych sytuacji dochodzi i nie może trafić. I tak, no wiem, że to jest duże porównanie, ale tak mi się akurat nasunęło i to pewnie wiesz dlaczego, że akurat do Pawła Brożka się <laughs> odniosłem.
No tak, to się tylko uśmiechnę.
Tak jest.
Nie, no Łukasz jest dobrym napastnikiem i naprawdę wierzę w to, że się przełamie i że strzeli naprawdę jakiegoś ważnego gola. Nie wiem, czy będzie widać, czy nie,
Właśnie jest tak, widać.
ale jest. Dzisiaj był założony specjalnie na to, żeby Łukasz strzelił gola, ale no nie udało się.
A czy to jest ta koszulka, którą Łukasz podpisywał w Niecieczy, czy to nie jest ta? To jest ta.
Tak, tak, to jest ta koszulka.
Okej. Tak, no to fajna koszulka. Zresztą Łukaszowi też się podobają te białe, to musimy tutaj powiedzieć, że tak.
Tak, tak, Łukasz Zwoliński pochwalił koszulki Macrona. Powiedział, że są bardzo ładne i dobrze się w nich gra, wobec czego życzę mu, żeby w czerwonej w najbliższy piątek strzelił gola na Reymonta.
Tak jest. Dobrze, no ale to skoro o napastnikach rozmawiamy, to w tamtym sezonie był taki jeszcze jeden napastnik jak Michał Żyro, ale był jeszcze inny napastnik, był taki, który o dziwo awansował do Ekstraklasy, wykonując ostatnio egzekucję w postaci dwóch rzutów karnych. I to jest pewnie, wiesz o kogo chodzi, gra teraz w Arce Gdynia z numerem 7 na plecach.
Tak jest. Szymon Sobczak.
Tak jest. Tutaj porównanie chciałbym, żebyś zrobił. Czy ty Łukasza Zwolińskiego jednak chciałbyś w tej pierwszej lidze, czy Szymona Sobczaka? Bo ja ci powiem w ten sposób, że w Ekstraklasie to chciałbym Łukasza Zwolińskiego, który się tam już sprawdził, tak? Czy tam w Lechii i w innych klubach, a w tej pierwszej lidze to wydaje mi się, że Szymon Sobczak trochę lepiej się nadaje do tej takiej rąbańki między stoperami.
Wiesz co, fajnie postawiłeś sprawę, bo ja uważam, że Szymon Sobczak jest po prostu idealnym napastnikiem jak na pierwszoligowe warunki. W obecnej Wiśle ja bym widział ich trzech, czyli i Angela, i Łukasza, i Szymona. Bo generalnie uważam, że brakuje nam tego trzeciego napastnika. Rodado dobrze się rozumiał z Sobczakiem. Ze Zwolińskim myślę, że też mu się dobrze gra. Więc zmieściłbym ich trzech, <laughs> z tym, że jeden musiałby wchodzić z ławki, ale mając taki moment jak teraz, gdy jeden z napastników ma problem ze strzelaniem goli, puszczasz sobie tego trzeciego i jest też jakaś większa rywalizacja w składzie.
Tak, na sam koniec trochę chciałbym, żebyśmy podyskutowali o ewentualnej tabeli, czyli o tym, jak to się może ułożyć, bo wiemy, że Wisła Płock jest na trzecim miejscu, Miedź Legnica jest na czwartym, my jesteśmy na piątym, Polonia jest <clears throat> na szóstym miejscu. No i gdybyś miał wybrać, gdybyś sobie mógł tam nie wylosować, ale gdybyś sobie mógł wybrać takiego rywala, z którym chciałbyś zagrać, to kto to by był, gdzie i dlaczego?
No, jeżeli Jeżeli mielibyśmy zagrać przy Reymonta, to wybrałbym Miedź Legnica i w finale Polonię Warszawa. Natomiast jeżeli mielibyśmy zagrać na wyjeździe, no to Wisłę Płock. Z tego powodu, że już raz tam w tym sezonie wygraliśmy. Trener Misiura powiedział mi, że ma przeczucie, że się jeszcze zobaczymy w tym sezonie. Chociaż bardziej wiem, że pewnie myślał o Wiśle Kraków niż o mnie, <laughs> bo ja do Płocka się na mecz nie będę na pewno wybierał. Także na coś takiego bym postawił, a wtedy jeżeli przeszlibyśmy tą Wisłę Płock, która byłaby na trzecim miejscu, to również możemy spotkać się z tą Polonią Warszawa w finale barażu przy Reymonta.
Tak, ja osobiście chciałbym zagrać z Miedzią Legnica właśnie na Reymonta, bo mamy do wyrównania pewne rachunki i też gdzieś ten wątek kibicowski, te oświadczenia, które były pisane, które były powiedzmy tą podkładką, żeby nie wpuszczać naszych kibiców. No chciałbym, żebyśmy utarli im nosa i żeby tak ogólnie zawsze było, że jak gdzieś jedziemy i ktoś nas nie wpuszcza, to tam wygrywamy 3-0 i wracamy do Krakowa. A drugim takim wyborem to byłby Górnik Łęczna, tylko no musiałby się zamienić jeszcze, my musielibyśmy się zamienić miejscami z jedną z drużyn, a Łęczna musiałaby wskoczyć właśnie do tych baraży, a na to się niestety na ten moment nie zanosi. Swoją drogą ciekawi mnie, jakie kary grożą za opóźnianie meczu, tak to zrobiła ekipa właśnie Górnika Łęczna, bo wiemy, że tam te pieniążki nie płyną na konta piłkarzy i niedawno zrobili bojkot, chyba to było w meczu z Odrą Opole, jeżeli pamięć mnie nie myli.
Tak, w Opolu. A wiesz, tutaj naprawdę w Łęcznej jest dużo spraw pozasportowych, o których wspomniałeś. I ja uważam, że ta drużyna to się w ogóle już z tej walki o baraże wypisała, bo zawodnicy chyba myślami są już albo w innych klubach, albo po prostu myślą o tym, jak zapłacić rachunki, raty kredytu i tak dalej.
Albo na etacie w kopalni.
Taki powrót do czasów PRL-u, tak, gdzie zawodnicy nie byli do końca zawodowymi piłkarzami, tylko wszędzie wszyscy byli zatrudnieni. Wtedy nie było zawodowstwa w Polsce.
Ale wiesz, jaki to byłby okres przygotowawczy, jakby tak pomachali kilofem pod ziemią. No.
Wiesz, to też, wiesz, jeszcze nie tak dawno, to w tych śląskich klubach, gdy tam czasami nie szło, to były wycieczki do kopalni, żeby zobaczyli, jak wygląda praca zwykłych ludzi. I nie pamiętam, który to był rok, ale Wisła miała taką wycieczkę zorganizowaną do zakładów telefoniki. Może właśnie ktoś z widzów będzie pamiętał, kiedy to było i w jakim okresie, bo też wydaje mi się, że to było w jakimś takim dołku. Nie pamiętam, za którego trenera też w tym momencie musiałbym to sprawdzić, ale pamiętam, że była taka zorganizowana wycieczka z piłkarzami do zakładów pracy telefoniki.
No to było to słynne pokazanie, że wy macie tak dobrze i nie potraficie wygrywać, a popatrzcie, tutaj ludzie zapieprzają za, nie chcę powiedzieć <laughs> za miskę ryżu, ale to <laughs> nie, bo to określenie się wiesz, pojawiło dopiero w ostatnich latach.
<laughs> Za miskę ryżu. <laughs> Nie, nie, oczywiście.
Chciałem powiedzieć, że za niższą krajową, ale nie wiem, ile wtedy Telefonika płaciła, także nie będę aż tak diametralnie do tego się...
Nie, no myślę, że zarówno zarobki w kopalniach, jak i w telefonice były w tamtych czasach dobre, a wiadomo, że jedna i druga praca jest ciężka.
Oczywiście, że tak. No dobrze, to tyle w dzisiejszym podcaście Biała Gwiazda pod Lupą. Tak sobie na spokojnie i luźno porozmawialiśmy o tym, co się wydarzyło w Tychach i o tym, co się może wydarzyć w tabeli, w Krakowie na Reymonta za tydzień. Zobaczymy też, jak to będzie z Angelem Rodado, bo on musi uważać. Ma 3 żółte kartki i musimy mu tam chyba szepnąć po meczu ze Stalówką, jak się nie wykartkuje, żeby uważał, bo to kurde, jego aby nie było, to tragedia i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, jak jest z kartkami.
Ale też się nad tym zastanawiałem, czy nie lepiej by było, żeby się wykartkował, no nie wiem, na tą Stal Rzeszów.
No ja zupełnie szczerze myślałem, że się wykartkuje w Tychach, że gdzieś tam będzie pyskował na przykład do Frankowskiego, pokażę mu na przykład zakaz wjazdu czy coś i wiesz, albo powiem mu, że tutaj jakiś znak do wyniesienia.
I mhm. A odnośnie tych przepisów, no to niestety te kartki przechodzą na baraże.
Mhm.
Ostatnio gdzieś tą sprawę też podnosił Michał Knura, który powiedział, zdaje się, że powinniśmy iść z duchem czasu i generalnie tak jak na Mistrzostwach Świata tam w pewnej fazie nie liczą się te kartki z fazy grupowej, no to tutaj powinny być takie dwa mecze, gdzie tylko za jakieś naprawdę jakieś ciężkie przewinienie, ciężką czerwoną kartkę, za jakiś głupi, brzydki faul, to powinna być pauza, a te żółte kartki powinny się gdzieś po prostu wyzerować. Też ze względu na to widowisko, jakim powinny być te półfinały i finał barażu.
Ale wiesz, chcemy iść w kierunku wielkiego futbolu. W Lidze Mistrzów tak, że w półfinałach się kartki zerują, więc powinniśmy właśnie w ten sposób iść, że te kartki się zerują i piłkarz może z chłodną głową albo po prostu ze spokojną głową podejść do półfinału i nie bać się, że nadepnie kogoś przez przypadek, dostanie żółtą kartkę i wyleci. Dobrze, Łukaszu, czy...
Wiesz co, ja od dziecka słyszę, że gonimy Europę.
Mhm.
Pod wieloma względami, ale cały czas gdzieś jej nie możemy dogonić. Także może kiedyś te kartki na baraże też się będą w Polsce kasowały.
Dobrze, Łukasz. Dobrze, Łukaszu. Czy chciałbyś jeszcze coś powiedzieć na koniec?
Co, widzimy się na Reymonta.
Tak jest.
Wszyscy kupujemy bilety, wspieramy Wisłę. Zostały 2 mecze do końca. Musimy wygrać obydwa. A potem widzimy się na Reymonta w pierwszym meczu barażowym.
Wszystko bardzo ładnie brzmi w ustach Łukasza. No zobaczymy, czy okaże się prorokiem dobrej nowiny. A ja zakończę to w ten sposób, że kochani, słuchajcie, dzisiaj nadawali dla Was Łukasz Seweryn, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
I Mateusz Prochwicz. Do usłyszenia już w kolejnych podcastach w zapowiedzi meczu z Stalówką, ze Stalą Stalowa Wola. Do usłyszenia.
Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Temat. Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.